No buongiorno, witam Was ze słonecznej Italii. Mamy drugi tydzień zimowych ferii, przynajmniej dla województwa mazowieckiego. Ja tutaj przywiozłem całą swoją rodzinę, czyli podróżowaliśmy tym samochodem w cztery osoby. No właśnie, tym samochodem. To Mitsubishi Eclipse Cross P H E V, czyli Plug-in Hybrid. Ale słuchajcie, doskonale sobie zdajecie sprawę z tego, ja też zresztą, że ja nie jestem żadnym motoryzacyjnym, dziennikarzem motoryzacyjnym czy influencerem motoryzacyjnym. Lubię samochody, lubię jeździć samochodami, ale na technicznych niuansach nie za bardzo się znam. Dlatego chcę Wam opowiedzieć o naszej podróży, która trwała dwa dni. Przejechaliśmy ponad tysiąc czterysta kilometrów. Opowiem Wam, czy ten samochód jest wygodny, jak się prowadzi, jakie ma spalanie. Pamiętajcie, to plug-in hybrid, czyli ma dwa silniki elektryczne i jeden spalinowy. To bardzo nietypowe rozwiązanie. Zapraszam Was do obejrzenia mojej krótkiej relacji z podróży tym oto Mitsubishi. Słuchajcie, przede wszystkim <laughs> chcę Was przeprosić, że samochód jest brudny, ale ponad tysiąc czterysta kilometrów przejechane w deszczu, w błocie, to mamy zimę, a tutaj gdzie jestem, w miejscowości, malutkiej miejscowości Pejo, Pejo, tu jest naprawdę no, koniec świata, można powiedzieć, nie ma samochodowej myjni. Dlaczego Mitsubishi, dlaczego chciałem przetestować ten samochód? Słuchajcie, wybierając się do Włoch w góry na dwa i pół tysiąca metrów, nie wiedziałem, jakich warunków należy się spodziewać. Czy będzie śnieg, czy będą potrzebne łańcuchy, ale wiedziałem, że na pewno będzie potrzebny napęd na cztery koła. Przede wszystkim to stały napęd cztery na cztery na wszystkie koła. Powiem Wam tak, no nie miałem okazji za bardzo sprawdzić tego napędu w trasie, bo nie było śniegu. Tutaj, gdzie jestem, tego trochę, trochę tego śniegu jest i rzeczywiście, jeżeli podjeżdżam na jakieś wzniesienie, pod górkę i tak dalej, to nie mam z tym najmniejszego problemu.
Liczyłem na śnieżycę, liczyłem na Armagedon. W sumie to dobrze, że tak się nie stało, a przy okazji miałem okazję przetestować ten samochód. Coś mi tutaj przyjechało, śmieci zaraz będą wyrzucać. Kochani, ale do rzeczy, ja wyłączę silnik na chwilę, żeby nie hałasowało. Czy Wam się ten samochód podoba? Mi tak. Naprawdę, jeżeli chodzi o stylistykę nadwozia, jest świetna. Względem poprzedniego modelu Eclipse Cross, tył został przeprojektowany. Ta, ta sylwetka jest nowoczesna i ona zwraca na siebie uwagę. Kiedy jedziemy tym samochodem, ludzie zwracają uwagę. Światła z przodu, powiem Wam tak, nieprawdopodobne światła. Nieprawdopodobne. Ja, ja, mamy w domu dwa samochody, też mają mm, światła L E D, ale te, które ma Mitsubishi, to, to jest samochód stworzony do jazdy nocą. Naprawdę. Widać wszystko i wszędzie. Zdarzały mi się nawet takie sytuacje, że niektórzy inni kierowcy mrugali długimi, bo myśleli, że ja jadę na długich. Ja wcale nie jechałem na długich. Natomiast możecie też regulować sobie poziom przednich świateł. Jest takie pokrętło tutaj w środku, trochę jak w starych <laughs> samochodach, ale to się przydaje. Naprawdę to się przydaje, bo jeżeli pakujemy ten bagażnik, który jest z tyłu, on nie jest jakiś bardzo duży, naprawdę nie jest jakiś bardzo duży, ale czteroosobowa rodzina, wszystkie torby, które chcieliśmy, to co chcieliśmy zabrać, to zabraliśmy. A więc to w zupełności, w zupełności wystarczy. A więc to jest auto, które zostało stworzone z myślą o rodzinnych podróżach i spisało się w trakcie tej jazdy do Włoch absolutnie na medal, na piątkę. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o silniki, to to jest też coś niesamowitego. Ja pierwszy raz mam, mam przyjemność jeździć samochodem, który, który jest jednocześnie hybrydą, ale także jest plug-in, czyli możemy ładować go z publicznych gniazdek, szybkich gniazdek. Naprawdę już dwadzieścia pięć minut jesteśmy na, w stanie naładować tutaj akumulator w osiemdziesięciu do osiemdziesięciu procent. Więc to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Możecie także wyładować akumulatory z domowego gniazdka, przez noc oczywiście, bo jest taka możliwość. Mamy dwa gniazda do ładowania, jedno do szybkiego ładowania, drugie do tego wolniejszego. Nie jestem ekspertem, jeżeli chodzi o elektryczne samochody, więc wybaczcie mi, mogę nie wszystko precyzyjnie Wam przekazać. W każdym razie w praktyce jest to wszystko bardzo przyjazne użytkownikowi, nie musimy się nad niczym zastanawiać, po prostu ładujemy. Teraz tak, mamy trzy silniki. No to jest naprawdę niesamowita historia, <laughs> właśnie o tym mówię. Mamy dwa silniki elektryczne, jeden napędza, jest umiejscowiony przy przedniej osi, drugi przy tylnej osi i mamy potężny silnik benzynowy. Pojemność tego silnika dwa przecinek cztery litry, tak, ale on nie służy do tego, żeby napędzać samochód. Nie! On ładuje akumulatory, on dostarcza prąd, generuje prąd do silników elektrycznych. I to silniki elektryczne napędzają właśnie te koła, przednią oś i tylną oś. Co ciekawe, słuchajcie, napęd na cztery koła działa także tylko na elektrycznych silnikach, nie na spalinowym. Pierwszy raz z czymś takim się spotkałem, pierwszy raz takim samochodem jeździłem i powiem Wam, że jest to naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. Kiedy miałem okazję po mieście nim pojeździć troszeczkę, słuchajcie, rewelacja, spalał naprawdę niewiele. Na trasie, no to już troszeczkę <laughs> inaczej wygląda, bo jeżeli założymy sobie, planując drogę, że jednocześnie będziemy ładować, tankować samochód, zbiornik paliwa, który nie jest niestety za duży, ale okej, i będziecie też od razu ładować akumulator, no to na trasie to spalanie też nie będzie zbyt wysokie. Powiem Wam tak, przez Czechy jak jechaliśmy i przez Austrię, tu spalanie było na poziomie osiem przecinek osiem dziewięć, a więc no to nie jest mało. Oczywiście w zależności od tego, do jakiego samochodu porównujemy. My mamy w domu dwa samochody, które palą podobnie. Mało tego, mamy suwa, który pali więcej. A więc generalnie dla mnie ten samochód jest ekonomiczny. Jeżeli mówimy tutaj oczywiście, że mamy wyczerpany akumulator i e, silniki elektryczne są zasilane tylko silnikiem spalinowym. Natomiast kiedy wjechaliśmy do Włoch, to spalanie spadło do siedmiu litrów na sto kilometrów. Dlaczego? Bo jak byliśmy we Włoszech, zaczęły się górki, jazda była z górki i pod górkę. A jak jechałem z górki, to wszystko się pięknie ładowało, bo tutaj oczywiście odzyskujemy energię też w trakcie hamowania. Mamy tutaj łopatki przy kierownicy, mamy pięć poziomów regulacji jak gdyby tego ładowania. To wygląda mniej więcej tak, że im wyższa, im albo jest D jeden, D dwa, D trzy, D cztery, to zauważacie, jak zdejmujecie pedał, nogę z pedału gazu, to on zaczyna tak hamować. Wtedy się tak ładuje, to, to, tak działają silniki elektryczne, prawda? I we Włoszech to spalanie było naprawdę, to nagle nam wzrósł nam zasięg tak, że po prostu byliśmy z żoną w szoku, naprawdę. I spokojnie sobie tutaj dojechaliśmy. Po drodze mieliśmy dwa tankowania. Raz tankowałem dwadzieścia trzy litry, drugi raz ciut więcej. Mówię tutaj oczywiście o tych tankowaniach w Czechach i w Austrii. A w Polsce, no w Polsce mam kartę paliwową od Mitsubishi, więc wiecie, no nie płaciłem. To jest na pewno zaleta demokarów, prawda? No dobrze, moi drodzy, przejdźmy teraz do wnętrza, no bo stylistyka nadwozia jest ponadczasowa, jest awangardowa, mi się bardzo podoba, natomiast wnętrze to już takie nie jest, tak bym powiedział. No przede wszystkim zegary, tutaj tradycyjne, prawda? No nie jest to ciekłokrystaliczny wyświetlacz, na którym są wyświetlane wszystkie informacje. Po prawej stronie mamy prędkościomierz, po lewej stronie mamy inny zegar, który nam pokazuje, czy w danym momencie jest ładowany akumulator, czy w danym momencie jest włączony silnik spalinowy. Ja musiałem na początku troszeczkę się uczyć tego wszystkiego, ale to wszystko jest bardzo czytelne i bardzo proste do zrozumienia w trakcie jazdy, kiedy chcemy zobaczyć, co akurat nam mamy włączone. No właśnie, co mamy włączone, czyli czy silnik elektryczny, czy jest wspomagany też silnikiem spalinowym ten samochód. I powiem Wam szczerze, że w środku jest tak cicho w trakcie jazdy, naprawdę jest tak cicho, że my byliśmy z żoną mega zaskoczeni, że mogliśmy swobodnie, absolutnie swobodnie rozmawiać. Nawet Nie czujemy, kiedy włącza się silnik spalinowy. Naprawdę podróż tym samochodem, jeżeli chodzi o ciszę, to chapeau bas. Przede wszystkim to jest bardzo dobrze wyposażona wersja. Mamy head-up display. On co prawda jest wysuwany, informacje nie wyświetlają się bezpośrednio na przedniej szybie, ale to tak jest przydatne i pomocne. To jest chyba mój pierwszy samochód, który mam okazję testować z head-up display, drugi, przepraszam, z head-up displayem. I szczerze powiem Wam, że nie widziałem różnicy, że ten head-up display jest wysuwany, ta płytka plastikowa, czy na wyświetlane te informacje są na przedniej szybie. Dla mnie bez znaczenia. Mamy szereg przycisków do chowania, do wysuwania tego head-up displaya, bo możemy go w trakcie jazdy wyłączyć, jeżeli nie chcemy z niego korzystać. Mamy oczywiście wyłączone wspomaganie utrzymywania pasa ruchu. Tutaj jest też, słuchajcie, tu ma też ten samochód tempomat adaptacyjny z radarem, a więc na autostradzie jazda tym samochodem była naprawdę bardzo wygodna i nie męcząca, bo ja korzystałem praktycznie cały czas z tego tempomatu adaptacyjnego. Samochód sam hamował, sam przyspieszał, w zależności od tego, co jechało, jaki samochód pojawił się przed moim Mitsubishi, moim testowym Mitsubishi. Jeżeli samochód znikał, no to jechał, przyspieszał do zadanej prędkości, wcześniej do ustawionej prędkości, a więc to naprawdę w trakcie podróży jest bardzo, bardzo wygodne i bardzo fajne i bezpieczne. Kierownica jest wygodna, mamy na kierownicy też przyciski funkcyjne, którymi możemy sterować niektórymi funkcjami. Tutaj właśnie włączamy tempomat, regulujemy sobie głośność odtwarzanej muzyki. A no w ogóle tutaj mamy taki Mitsubishi Power Sound System, czyli mamy taki no, Mitsubishowy, można powiedzieć, system audio, który gra bardzo dobrze, jeżeli podłączymy zewnętrzne źródło muzyki, czyli jak na przykład korzystamy ze Spotify'a, dajmy na to. Natomiast jeżeli chodzi o radio, jest to niestety słabe, ale mamy też dźwięk przestrzenny, możemy z niego korzystać, możemy włączyć i to działa naprawdę nieźle. Nie mówię, że najlepiej. Kierownica, jeszcze wrócę do niej, jest podgrzewana. Fotele elektryczne, regulowane są elektrycznie, natomiast nie mają pamięci. Nie ma tutaj niestety pamięci, więc do tego mi troszeczkę brakuje. Podgrzewane są fotele przednie, podgrzewane są fotele tylne. Naprawdę. A więc, no, tak jak mówiłem, jest tu naprawdę na bogato. Jeżeli chodzi o dźwignię zmiany biegów, to znaczy <laughs> to jest automat po prostu, nie? Ale jest to zastosowane, tutaj to tak wygląda jak w elektryku, czyli mamy, można powiedzieć, jeden bieg. Tak. I tyle. Nic więcej. Tak jak w silnikach, jak w samochodach elektrycznych. No i mamy w końcu ten tutaj ekran, który jest trochę taki, wygląda jak przyklejony. Wyświetla no, najważniejsze informacje. Mamy Android Auto, mamy Apple CarPlay, natomiast no, ja żałuję, że on nie jest troszeczkę przekrzywiony, skierowany bardziej w kierunku kierującego, bo wtedy by, no po prostu byłoby wygodniej, ale tak z niego się też jakoś, jak, znaczy korzysta się dobrze. Natomiast nie jest on jakiś, ten wyświetlacz nie jest jakiś, nie ma jakiejś wysokiej rozdzielczości. Ekran jest dotykowy oczywiście, generalnie to wszystko wystarczy. Klimatyzacja jest dzielona, dwustrefowa. Mamy tu też dużo przycisków. Klimatyzacja jest oczywiście automatyczna, możemy w trybie automatycznym sobie ją ustawić. Jeżeli chodzi o Apple CarPlay, jeżeli chodzi o Android Auto, nie działa to bezprzewodowo, musimy podłączyć się przewodem. Mamy dwa gniazda wejścia U S B, mamy gniazdo zapalniczki, zobaczcie, ale jest oczywiście to wersja dla, dla niepalących. No i mamy Drive Mode, czyli mamy kilka trybów jazdy. Mamy jazdę po śniegu, mamy jazdę normalną, mamy jazdę z górki, więc generalnie jest tutaj specjalne pokrętło. Oczywiście jest oczywiście elektryczny hamulec ręczny, jak to się mówi. E, możemy go ustawić w autoholdzie. Jak staniemy, to nie musimy trzymać nogi na pedale, e, hamulca. To jest po prostu wygodne. No dobrze, moi drodzy, to pora na małą wycieczkę. Skrzynia biegów, to mówiłem, w zasadzie jej nie ma. Jedna przekładnia, jeden bieg. Robimy teraz tak jak w elektrycznych samochodach. Wrzucamy wsteczny. A, jeszcze ma, słuchajcie, kamerę cofania i kamerę trzysta sześćdziesiąt stopni. No, jest grubo, jest z przodu kamera, z tyłu kamera i w lusterkach są kamery, a więc jest naprawdę bogato wyposażony samochód. Pojedziemy sobie teraz kawałeczek z Peją w dół. Może <laughs> myjnię samochodową gdzieś znajdę, to go umyję, ale nie sądzę, żeby tutaj była taka możliwość. No nieistotne. Słuchajcie, jak się podróżuje tym samochodem? Jak nam minęła podróż ponad tysiąc trzysta kilometrów bez żadnego problemu. Fotele są naprawdę bardzo wygodne. Trzymają boki elegancko, są elektrycznie regulowane, to już Wam mówiłem. Jeżeli chodzi o podwozie, jeżeli chodzi o zawieszenie, bardzo miękkie, bardzo fajne. Jak ten samochód trzyma się drogi? Według mnie bardzo dobrze. Mi się bardzo dobrze pokonywało zakręty. Inna sprawa, że wiecie, no, <laughs> za granicą jak Polak jedzie, no to dostosowuje prędkość do nie tylko warunków jazdy, ale do przepisów, prawda? A więc ja tam, gdzie było sto dwadzieścia, to jechałem sto dwadzieścia i nie więcej. Jak było sto dziesięć, to jechałem sto dziesięć. Być może ta podróż trwała długo. Fakt, żeśmy zatrzymali się na nocleg, jeden nocleg w Austrii, ale ja, kiedy wysiadałem z tego samochodu, w ogóle nie byłem zmęczony. Ani trochę. Po prostu, wiecie, no jak to po podróży. Ale nie musiałem jakoś prostować pleców, jakoś wykręcać się, wyginać. Nie było takiej potrzeby. Jeżeli chodzi o zasięg, tutaj dostęp do wszystkich przycisków, do tego dotykowego ekranu, który jest, Wszystko jest pod ręką, wszystko jest elegancko, lusterko jest oczywiście przyciemniane, tylne szyby są też przyciemnione. Po prostu się tym samochodem bardzo dobrze jeździ. Moje dzieci, które siedziały z tyłu, były też bardzo mm, zadowolone. Fakt, słuchajcie, jeżeli chodzi o tył, no to linia nadwozia z, od połowy jak gdyby schodzi troszeczkę w dół, prawda? I kiedy ja mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu, tu z przodu mam dużo miejsca nad głową. Natomiast kiedy usiądę z tyłu, mam miejsce na nogi, nawet kiedy ten fotel jest maksymalnie odsunięty do tyłu. Natomiast no, jeżeli chodzi o głowę, to już jest troszeczkę gorzej, no bo włosami smyram delikatnie o podsufitówkę. No więc wiecie, no, dzieciaki z tyłu, żaden problem. Wysoki dorosły, no może mu tam być troszeczkę ten sufit za niski, tak bym to, tak bym to określał. Jedziemy teraz serpentynkami na dół, akumulator się pięknie ładuje, no bo przecież sobie zwalniam, a teraz nawet zrobię sobie B trzy, żeby więcej energii odzyskiwać. Kiedy zjeżdżam z górki, to mi się ładnie naładuje akumulator. Napęd jest przekazywany oczywiście na silniki elektryczne, one bardzo ładnie pracują i cisza. I ta y, wszechobecna cisza w tym samochodzie. Jeżeli jedziemy szybciej, fakt, kiedy jechaliśmy tutaj do Włoch, strasznie wiało. To był ten moment, kiedy w Polsce były wichury, tu też wiało. I było to odczuwalne w tym samochodzie na trasie. Czyli tym samochodem troszeczkę bujało, to po pierwsze, ale po drugie przy stu dwudziestu na godzina, na godzinę, no to jednak trochę było głośniej w samochodzie, no bo te lusterka boczne, które on ma, zewnętrzne, to są naprawdę duże lusterka. Ja lubię takie lusterka, bo ja po prostu więcej wtedy widzę w tych lusterkach. A w Polsce, kiedy jechaliśmy autostradą, gdzie była dozwolona prędkość do stu czterdziestu kilometrów na godzinę, poziom hałasu w samochodzie delikatnie wzrastał, ale delikatnie. On było na tyle komfortowo i cicho, że mogłem swobodnie, nie podnosząc głosu, rozmawiać ze swoją żoną, rozmawiać z tyłu z dziećmi. No po prostu tak powinno się podróżować każdym samochodem. Takie jest moje zdanie. Za trzy dni wracamy do Polski i powiem Wam szczerze, że cieszę się, że będę jechał tym, tym samochodem, bo wiem, że ta podróż nam minie spokojnie, komfortowo, w ciszy, w wygodnych fotelach, fajne zawieszenie. Czy poleciłbym Wam ten samochód, jeżeli szukacie nietuzinkowego samochodu, wyglądającego awangardowo, prawda? Być może to wnętrze tutaj no, nie nawiązuje do współczesnych samochodów, które no, mają tę, powiedzmy, ten kokpit taki troszeczkę futurystyczny. Tu jest ten kokpit standardowy, ta deska rozdzielcza jest standardowa, no ale jeżeli komuś to nie przeszkadza, jeżeli ceni sobie bardzo dobry napęd cztery na cztery, jeżeli ceni sobie wygody, jeżeli ceni sobie niskie spalanie paliwa i chce mieć samochód hybrydowy z plug-in, czyli silniki elektryczne, no to jest to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, nowoczesne rozwiązanie. I powiem Wam tak, nie martwię się, jak będę wracał do Polski, że nie wiadomo ile pieniędzy wydam na paliwo. Kochani, z mojej strony to już wszystko, nietypowo tym razem, no bo samochód, ale mam nadzieję, że będzie tych samochodów trochę więcej, będę miał okazję i możliwość testowania samochodów częściej, bo ja po prostu, jak chyba każdy facet, lubię samochody, po prostu lubię samochody, ja się relaksuję za kierownicą, ja lubię prowadzić samochód, a Mitsubishi Eclipse Cross P H E V jest, jak gdyby można powiedzieć, skrojony pode mnie.